W sensie skąd jest ten odcinek? Znaczy on jest tak trochę z pizdy, że tak powiem. Ale zdecydowałem, że potrzebuję jakiejś gry, która będzie... Nie da się kucać. <laughs> Że będzie mi potrzebna gra, w którą mogę grać sam. A jako, że nie miałem pomysłu, a zobaczyłem, że Trine jest na przecenie za trzynaście złotych, stwierdziłem, a chuj, spróbujmy. Więc ogólnie let's go on an adventure. Mi lamienia kurwa w platformówkę, ale we'll see how it goes.
The magic that once gave life and good fortune had transformed into something sinister.
Jabłko.
One by one, grave by grave, the dead began to rise.
O kurwa, to coś się stało z jabłuszkiem. What a terrifying looking fella.
On the outskirts of the kingdom, near the Astral Academy, a thief carried out.
O. Skip. Skip, skip. O.
Everything was perfect.
Butla.
She had made her way to the castle.
Ojeju. Dawaj tą butlę. No kurwa. Come on. No.
Treasure.
Money, money, money.
Strangely, the protective charms around the shrine allowed taken a look in the spyglass and seen the terrible undead army.
Ale o kurwa, ile hajsu. Mogę się ruszyć? Yo. A wizard.
He was keen not to die.
Ale mam sandały. Ty, yo. <laughs> Sandały. Trousers.
He had been studying the stars and trying hard to learn the elusive fireball spell that all wizards
Nie ma additional players. I'm fucking solo bolo. Aha, no to ja sobie tu zrzuciłem butelkę. No. Elo. Gdzie z tym kartonem? Co ja Hanka jestem? Draw a square. Nie wiem, z której strony był to kwadrat, ale w porządku. Yo. Nie. Nie. Naprawdę. Tutaj. Aha, te drzwi się otworzyły na stałe, no dobra.
centuries because of
Yo, znowu hajs. Nie.
this was his chance to be the bravest.
Knight of all. The knight felt it was his duty to protect the Aston Academy during this time of despair.
On to ma niezły bebech jak na bycie Brave, ale...
Coming from the age-old shrine.
Jeee, biegałem do pieniędzy.
Could there be a thief? Was this the knight's day of honor? He had sworn an oath to himself.
On jest olbrzymi, nie?
Co się patrzysz, parwo dęta, kurwa? Ludzika z Delmy nie widziałeś?
To custody! She stole the king's treasure!
Okej, to, to jest save chyba.
Did you not understand a word I said?
She saw the king's treasure!
It is not treasure, it's an ancient object, the Trine.
Treasure.
I believe it has.
Eee, Wizard jest jako jeden. Trzeba butelkę wziąć, butla! No nie pchaj tego, dziadek! Kurwa. Ja w ogóle to jest jeszcze jeden taki ten bloczek. Halo? Coś jest? Nie. Aha, no to bloczek jest dla picu tylko, bo ładniej wygląda, I guess. O Jezu, kolejna gnida. On tam skacze górą. O pff! Gościu zaś se banie rozjebał. O kurwa, dobra, jestem trochę gorszy niż on. A lepszy, never mind. <laughs> Eee. No pff. Skok mojego życia. No, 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 no. Nie powiem, że nie. Trochę ta gra jest clunky, bo jest stara w chuj, ale... O, biedny kumpel. Wypierdalaj. To było dość kurwa smutne, nie? Ja nie wiem, to jest jakaś kurwa dźwignia czy coś. O Jezu! O Jezu! Ha, wiedziałem. Wiedziałem, że się da. Kurwa! No. Dobra, chuj w tą butelkę, nie, naprawdę. Aha. Teraz mi to mówicie. Finally. O kurwa! Ep. <laughs> Unlucky.
Hello, brother.
<laughs> Żeś nieźle kumpla zabił, no. O, dobra, udało się. A możesz się puścić, jakkolwiek to nie brzmi? Dziękuję. Ten, ale... A jak zrobię tak?
No i bailando, kurwa. To się nazywa Tactics. Mogłem to wymyślić trzysta lat wcześniej, ale to nie pomyślałem. No, ruszaj te stare kopyta, kurwa. That looks like a zagadka logiczna. Nie wydawała się zbytnio logiczna, ale... A dobrze, że ja jestem, kurwa, logiczny. No dobrze, wskoczyłem, dobrze. Zajebiście. Czarodziej, kurwa, czarodziej! No ja... Taka szmata, nie czarodziej, no. Wstawaj, pierdzielanie. No tam, co ty się prujesz tymi kościami tam na dole? Chodzisz na level, a tam trzy butle od razu. Dziwne, dziwne. O, dobra. Jest guziczek. Tam kości? Nie, dobra, to są martwe kości. Never mind. No chodź, no chodź, no kurwa chodź, no. O, o, o. Pierdalaj. O. No i zajebiście. Lepszy. Tak, lep, le, lepszy od komputer. Od komputera z dwa tysiące dziewiątego roku, lepszy. Nie! Bożem w siebie tym rzucił. Ech. Chyba ciężkie to, bo on to trzysta... Pff. Szybkie drapanie po plecach i możemy iść dalej. One są jeszcze inne z tego, co... Aha, i tu mnie kolce nie sięgnęły, no I guess masz, nie wiem, za chudą dupę na te kolce, ale... Nie tak, no... Dobra. No ale nie mogę, mogę tylko... Ech. Ech. No kurwa. Zrób nową. Ja czekaj, ja weź tą skrzynkę tu ze sobą. <laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. O la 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 la. Hop. <laughs> Ty, to jest znaczek jak z Saints Row.
Yes, you are correct. This is the tomb of the Guardian. It has inscriptions all over it.